No hej, hej, dzień dobry. Dzisiaj witam się z Wami w nowym vlogu. Powiem Wam, że uzależniłam się od tego ciągłego nagrywania przez ten ubiegły tydzień i myślę, że to jest dosyć fajna sprawa być z Wami w takim stałym kontakcie, kiedy kręcę vlogi, to wtedy widzę, że między nami po prostu jest jakaś relacja i to jest takie fajne, że mogę sobie z Wami tyle pisać w komentarzach. Dzisiaj chciałam kręcić vloga z samego rana, ale byłam tak niewyspana. Spałam chyba jakieś 6 godzin i bardzo się nie wyspałam, więc stwierdziłam, że nie będę Wam marudzić z samego rana, tylko po prostu nakręcę później. Teraz mamy 17:45, młoda godzina, więc jestem po pracy, zjadłam obiad i mam taki plan, żeby się przejść na rolki, ponieważ ostatnio przywiozłam sobie od rodziców moje stare rolki i te rolki mają chyba 15 lat, jak nie 20, są mega stare. Z takich ciekawostek jeszcze ostatnio podcinałam moje końcówki, teraz w ogóle mam strasznie czerwony dekolt, bo się podrapałam. Ja mam bardzo delikatny dekolt, widzicie, i trochę się podrapałam i mam takie plamy i zasłaniam sobie włosami, ale podcięłam sobie końcówki ostatnio o jakieś 4 cm i znowu jestem mega zadowolona z tego, że one są coraz to grubsze, bardziej objętościowe na końcówkach. Postanowiłam, że na razie sobie odpuszczę podcinanie, ponieważ w tym roku już chyba podcięłam łącznie o jakieś 15 cm, więc dosyć sporo. I po prostu teraz będę dosyć mocno je znowu zapuszczać. Pewnie już Wam o tym wspominałam, chyba tak. Ja chcę kiedyś je ściąć gdzieś na taką długość i po prostu chcę je wtedy oddać na fundację dla osób potrzebujących. Kiedyś jak miałam takie mniej więcej tak długie włosy jak teraz, trochę krótsze, to żal mi było je obciąć do takich i po prostu stopniowo je podcinałam co 5-10 cm, aż doszłam powiedzmy do takiej długości i uważam, że tylko że wtedy miałam włosy bardzo farbowane, <laughs> bardzo ciemne, farbowane na ciemno i myślę, że lepszym rozwiązaniem, jak już wiemy, że chcemy te włosy podciąć, wiem, że to jest drastyczne, ale po prostu za jednym zamachem podciąć ich więcej, tak żeby było te 30 cm, czy tam 35, ile dana fundacja wymaga minimalnie, żeby zrobić perukę. W ogóle dajcie mi znać, czy ostatnio w weekend oglądaliście mój film, w którym pokazuję 5 pomysłów na śniadanie.
Ten film powstał przy współpracy z MIXIT, także przypominam Wam, że mam dla Was zniżkę 10%, bo ona jest ważna, a tylko i wyłącznie do 31 lipca, więc mam nadzieję, że kto chce skorzystać z tej zniżki, to zdąży skorzystać. Orzeszki? Uwielbiam. Co prawda obiad już jadłam. Fajnie jest podjadać takie orzeszki, bakalie. No hej, hej, dzień dobry. Właśnie się maluję, mamy kolejny dzień. Wczoraj byłam na tych rolkach, było bardzo fajnie, ale szybko się męczę, szybko mnie bolą nogi. Generalnie to piszczele, ale ogółem jestem zadowolona, naprawdę fajna rozrywka. Niestety po rolkach tak mnie głowa rozbolała, że musiałam się położyć i właściwie końcówka <laughs> dnia, cały wieczór już był na straty, bo bardzo mnie głowa bolała i to było związane ze zmianą pogody. Ja tak czasami mam, że po prostu z bardzo takiej fajnej, słonecznej pogody, kiedy wszystko się zmienia, zaraz będzie padać i zmienia się temperatura, spada, no to ja odczuwam zazwyczaj, nie zawsze, ale zazwyczaj odczuwam to w postaci bólu głowy. Jak Wam ostatnio mówiłam, kończy mi się podkład i <laughs> próbowałam go tak przechylić, żeby wszystko wyleciało, ale czekałam chyba z 2 minuty i dosłownie kropelki leciały i stwierdziłam, że następnym razem jak wstanę rano, to sobie go odkręcę, dam tak na kartkę, poczekam, aż wszystko się wyleje i wtedy go zużyję do końca, bo wiecie, ja bardzo lubię po prostu zużywać kosmetyki do samego końca. Obracam się, żeby zobaczyć, która jest godzina. Zostało mi jeszcze 10 minut do wyjścia. W ogóle za niedługo najprawdopodobniej znowu dostanę jakieś paczki z kosmetykami do testowania, więc bardzo się cieszę, bo lubię testować kosmetyki. Dobra, to ja wyglądam dzisiaj o tak. Co do włosów, myślałam, żeby je dotknąć prostownicą, ale chyba nie ma sensu, bo tylko troszeczkę by się tutaj wyprostowały, a i tak ja je później daję za uszy i one się falują, więc tak dzisiaj wyglądam. <laughs> Przydałby mi się botoks na czoło. Czasami się nad tym zastanawiam, ale nie. Teraz może jeszcze nie, ale może kiedyś, chociażbym się nie mogła zdziwić. Ale bardzo widać, że mam takie... No już mam bardzo widoczne <laughs> zmarszczki mimiczne, ale to jest uśmiechanie. Jeszcze na szybko sobie zjem śniadanko. Wymyśliłam sobie dzisiaj mleko, ciepłe mleko z płatkami owsianymi. I taką ciekawostkę Wam powiem, że ja zawsze to jem <laughs> małą łyżeczką. Mam już taki nawyk po prostu i nie wiem, chyba z dzieciństwa mi to zostało. Trochę mnie przycięło, ale chcę Wam pokazać paczkę, co sobie zamówiłam. Jeżeli oglądacie mnie na Instagramie, to już pewnie widzieliście, co to jest. Mam tutaj mój pierwszy w życiu dzbanek z Dafi. Zamówiłam sobie go, ponieważ już od dłuższego czasu o tym myślałam, żeby po prostu pić jak najwięcej wody z kranu i ja tą wodę z kranu piję, ale czasami mam wrażenie, że lepiej byłoby, żeby ta woda była jednak przefiltrowana, dlatego skusiłam się na coś takiego i chciałabym po prostu wyeliminować z naszego domu butelki plastikowe na wodę, więc mam tutaj dzbanek, zaraz Wam go pokażę. I zamówiłam sobie jeszcze do kompletu butelkę, bo to jest super opcja gdzieś na wyjazdy, na wakacje. Ostatnio, w przeciągu ostatniego roku dosyć dużo żeśmy podróżowali i wtedy byłaby bardzo pomocna. Teraz trochę tych wyjazdów jest mniej. Tutaj jest cała instrukcja, że trzeba ją kilka razy przepłukać i żeby to wszystko było w porządku. Jedyne co, to nie mam tych filtrów na wymianę. Mam tylko na pierwszy miesiąc, później muszę sobie zamówić. To pewnie zamówię sobie może z 10, bo co miesiąc trzeba wymieniać. I jeszcze pokażę Wam ten dzbanek. Dajcie mi w ogóle znać, czy macie takie dzbanki. Tutaj jest filtr, bo wydaje mi się, że dużo osób je ma i myślę, że to jest naprawdę super opcja. Ten dzbanek to było dla mnie mega istotne, bo wiecie, ja staram się ograniczać plastik w moim życiu i to było dla mnie mega istotne, żeby ten dzbanek był, o, słyszycie to? Żeby on był ze szkła. Wiadomo, tutaj rączka jest plastikowa, tak, więc nie udało się tego plastiku ograniczyć totalnie do zera i wydaje mi się, że posiadając ten dzbanek, przyczyniam się do tego, że jest mniej produkowanych butelek plastikowych. Może po prostu, jeżeli wszyscy razem będziemy tak myśleć, to po prostu ta produkcja trochę pójdzie w dół. Ja wiem, że to ma wszystko konsekwencje tego, że będzie mniej pracy i w ogóle, ale czy my naprawdę tego potrzebujemy, żeby ten konsumpcjonizm był na tak mega wysokim poziomie i czy naprawdę chcemy zniszczyć naszą planetę? Wiem, że może niektórzy pomyślą abstrakcja, ale o tym trzeba myśleć, bo pokażę Wam kiedyś takie zdjęcia. Na jednym z oceanów pływa wyspa pełna śmieci. Pokażę Wam je teraz, bo to się nie da wyobrazić tego, jak się tego nie widzi. Wyspa śmieci, której powierzchnia jest kilkukrotnie większa od powierzchni Polski. Także wyobraźcie sobie, co my ludzie robimy. O tym się nie mówi głośno, tak? O tego się nie pokazuje zbyt często w telewizji, ale naprawdę pomyślcie sobie o tym, jak dużo plastiku kupujecie. Postarajcie się go ograniczyć, bo warto dbać o naszą planetę. Ta butelka będzie ze mną podróżować. Ona jest plastikowa i tutaj też na początku myślałam, że fajnie byłoby mieć szklaną, ale jak na podróż, jak wiadomo, gdzieś tam się rzuca, to mogłaby się szybko zbić, więc ona jest plastikowa, ale taka butelka równa się wielu, wielu setkom butelek, które normalnie kupujemy i pijemy. Ja wiem, że one są ponownie przetwarzane, ale nie wszystkie, bo z jakiegoś powodu po oceanie właśnie pływa taka wyspa pełna tych butelek plastiku, foliówek.
I feel good. Baby. I feel good. Baby.